Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego, pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg, więc salonik i sypialnię i jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz, o cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć zazdrości. Wciąż pisała o niej prasa, artykułów cała masa. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa kudłacza, owcę, kurę oraz koty szaroburę. Konik polny pchle szachrajce co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem, proszę państwa, miała życie ułożone znakomicie. Otóż spójrzcie, moi mili, pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki bordowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą. Nasza pchełka zaś lubiła bardzo rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami.
Dzień dobry. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze 30 chyba, stolik więcej nie pomieści.
Przy stoliku pchła zasiadła.
Ależ proszę, proszę bardzo.
Jedną rurkę z kremem zjadła.
Ja za tę jedną rurkę zapłacę. Do widzenia.
Zostawiła pełną tacę.
Jak rozumieć to należy? O 30 rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć?
Co to, co to, czemu w rurkach wcale nie ma kremu?
Wszystkie puste, co za kwestia?
O rety, zjadła cały krem ta bestia. Ola Boga, proszę mi tu kupić flaszkę flitu, gdy znów przyjdzie ta pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta.
Raz któregoś dnia przy święcie urządziła pchła przyjęcie. Gości przyszło co niemiara.
Chrabąszcz, komar, mucha stara, przydreptały dwa pająki, ćmy, szerszenie i biedronki, jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel i bąk wesoły.
Motyl i biedronki. Dwa uczone karoluchy. Może nie karoluchy. Niech rozniosą placek kruchy. Maku, pestek, cukru garstki, a w szklaneczkach jak na parstki. Sok z czereśni, orężadę i mrożoną czekoladę. Jestem gościom bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom.
Brawo, brawo, niech zaśpiewa, bo ma prawo.
Ach, jak pięknie pchła ta śpiewa, niemal bosko, moja Tosko.
Co za głos, co za głos, niech pchła jeszcze raz zaśpiewa.
Ach, zaśpiewam, mili goście.
Granada, tierra soñada por mí. Mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar hecho de fantasía, mi cantar flor de melancolía.
Zaśpiewała takim basem, że aż goście, co siedzieli, spadli z krzeseł i foteli. Niech każdy zatka uszy, przecież ona nas ogłuszy. Ale ona przecież nie śpiewa sama.
Bójda, wie państwu prosto z mostu, rzecz wydała się po prostu. Nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka samograjka, a karaluch w niej ukryty, jak na złość pomylił płyty.
Pchła ta pszczoły nie oszuka, oj, nie oszuka.
I ucięła głupią jatkę, opuszczając pchłę szachrajkę. No i poszli sobie goście, o komentarz mnie nie proście. Po tym smutnym incydencie zakończyła pchła przyjęcie. Ach, przepraszam, mam pytanie. Jak tam pchełka, miłe panie?
Pchle samotność nie służyła, oj, nie służyła.
Lecz że była bardzo miła, miała wiele koleżanek, czarujących warszawianek.
Młodych, pięknych jak poranek, wszystkie pełne elegancji, w sukieneczkach prosto z Francji.
Pchła wraz z nimi w karnawale objeżdżała wszystkie bale.
Co dzień każdą koleżankę odwiedzała, filiżankę czarnej kawy wypijała i na inne plotkowała.
A że miała powodzenie, powodzenia jej szalenie zazdrościły koleżanki.
A więc tutaj są panienki, odprasować czas sukienki, powymywać wszystkie gary, poustawiać buty w pary.
Pchła to dziwna jest osoba. Cóż się w takiej pchle podoba?
Czy ta wiecznie kwaśna minka, czy czerwona pelerynka?
Bordowe rękawiczki? Czy te nóżki?
Albo może uśmiech słodki?
Albo żarty, albo psoty, albo już więcej nie mam wymieniać ochoty.
Niegodziwe zazdrośnice, niech no tylko je przechwycę, a już będą 3 kwartały, pchłę szachrajkę pamiętały.
Rozmyślała cały ranek i do 7 koleżanek napisała 7 kartek, bardzo krótko. Proszę w czwartek do mnie, droga koleżanko, przyjść na kawę ze śmietanką.
Jadą, jadą przez ulicę. Koleżanki zazdrośnice, jadą, jadą koleżanki, elegantki z morskiej pianki.
Elegantki wchodzą godnie, każda jest ubrana modnie.
Każda w nowym pięknym stroju, najlepszego w mieście kroju.
Witam, cieszę się ogromnie, żeście dzisiaj przyszły do mnie.
Witam, my też się cieszymy.
Gdzie jest lustro?
W przedpokoju.
Co to znaczy? Oczy krowie? Krowie rogi mam na głowie i w dodatku krom postać. Apopleksji można dostać.
Ja tak samo daję słowo, jestem krową, zwykłą krową.
Co za rozpacz! Czy widzicie? Sprawdźcie także swe odbicie. Niemożliwe, nie do wiary, takie żarty, drogie panie. Ojej, nie do wiary, nie do wiary, to są rzeczy niesłychane. Co ta pchła wyrabia?
Elegantkę zmienić w krowę, to jest gałgaństwo nowe.
Niech się na nas nie porywa, pchła szachrajka niegodziwa.
Znacznie chcemy, koleżanki,
Żadna dobrze nie wiedziała, jak przemiana ta powstała, więc wyjęłam lustro z ramy i wstawiłam arkusz Miki, dojną krowę z Ameryki. Postawiłam z drugiej strony. Każdy był więc przeświadczony, patrząc w Mikę należycie, że to jego jest odbicie.
Pchła szachrajka, cóż niestety, rzadko zajrzy do gazety. Czasem tylko od niechcenia czyta drobnie ogłoszenia, lecz niespodzianie oto czyta, czyta, czyta.
O, ciekawe, niejaka panna Kika na ulicy Kopernika pragnie uczyć się języka francuskiego. Jest mi nudno. Mam ochotę pannie Kice zrobić psotę. A więc jadę wprost na Kopernika, tam gdzie mieszka panna Kika. Panna Kika, no wiecie, właśnie do niej z ogłoszenia. Chęć mam wielką zostać jej nauczycielką. Czy tu mieszka panna Kika?
Tak, proszę.
Chęć mam wielką zostać pani nauczycielką.
Ach, jak cieszę się ogromnie, że dziś pani przyszła do mnie. Ja we Francji mam krewnego i dlatego chcę się nauczyć francuskiego. Na wypadek, gdy dostanę po nim spadek. Mam tu zeszyt i ołówek do pisania obcych słówek.
I zaczęła się nauka. Panna Kika słówka duka. Pchle z wysiłku puchnie główka. Wciąż dyktuje nowe słówka.
Tirli wojsko, pirli woda, tirli pirli.
Ale łatwe, wojewoda.
Fiki pole, miki taczka, fiki miki.
Nie wiesz tego? Polewaczka.
Limpa noga, pimpa droga, pimpa limpa.
Poczekaj chwilę. Jak to było? A, już wiem, hulajnoga.
Widzę, że postępy są w nauce. Chyba kurs dla pani skrócę. Pani pilność jest wzorowa, a ten akcent, ta wymowa, niech się król francuski schowa. Żegnam panią.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jestem dumna z panny Kiki. Pimpa limpa fiki miki.
Jeszcze tydzień lekcje trwały, dały wynik doskonały. Panna Kika w niebo wzięta, wszystkie słówka już pamięta i z zeszytu płynnie czyta, jak francuska rodowita. Dnia pewnego panna Kika poszła do kawiarni na lody i piernika.
Dzień dobry.
Pimpalipa fikumiku.
Nie rozumiem.
Pimpalipa fikumiku.
Nie rozumiem.
Pimpalipa fikumiku. Proszę lody na patyku.
Co to? Co to? Ależ proszę, ale dziwna rzecz się stała, po prostu niebywała. Oto wszystkie pchły w lokalu skaczą zwinnie cal po calu, przeskakują przez stoliki, właśnie panny Kiki.
Pchły grzeczniutko wkoło siadły i ze smakiem lody zjadły.
Przerażona panna Kika szybko od stolika zmyka, już, już ma dopaść dorożki, a pchły skaczą na pończoszki, na spódniczkę, na trzewiki i w rękawy panny Kiki.
Tu się cała rzecz wydała, pchła szachrajka nie umiała. Po francusku, bo i skądże, chcąc postąpić jednak mądrze, nauczyła pannę Kikę władać świetnie pchlim językiem.
I dlatego pchły na pewno wzięły ją za swą krewną.
Pchle zachciało się brewerii, poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał, patrzy, cóż to za ździebełko.
Co tu robisz, panie Pchełko?
Jestem pchą, lecz przy tym Polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii.
Jestem Jumbo, przyjechałem tu z Kolombo.
A ja jestem rodem z Bazinowa. Tam plantację mam wzorową. Sadzę na niej kość słoniową. Obok domu dla kaprysu. Trzymam stale 100 tygrysów, 100 kangurów, 100 lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów.
Rzeczywiście niebezpiecznie. Niebezpiecznie, ale co tam? Moja droga, takiej właśnie pragnę żony. Jumbo, sługa uniżony.
Drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą. Znaczy, możesz zostać mym trębaczem.
Gdzie kultura, droga panno? Gdzie maniery?
Słoń obraził się i odszedł. Pchła szachrajka po tej psocie zamieszkała na Ochocie i przez 2 miesiące prawie nie zjawiła się w Warszawie. Jest karnawał, w karnawale wszyscy bardzo lubią bale.
Doskonale. Bal więc będzie, lecz nie u mnie. Trzeba przecież żyć rozumnie.
Rozesłano zaproszenia, że bal będzie szerszenia i że właśnie on zaprasza na sobotę, dobra nasza.
Szerszeń nic nie wiedząc o tym, właśnie kładł się spać w sobotę.
W oknach ciemno. Gdzie gospodarz?
A ja na bal przyjechałem.
Kto tam?
My do pana. Witam pana. W zaproszeniu jasno staje, że pan szerszeń bar wydaje.
Kto to? Co to? Zaproszenia? To nie moje zaproszenia. Ktoś zupełnie mi nieznany sobie bal wyprawił u mnie?
A tu goście jadą tłumnie, panie w pięknych toaletach, autach, saniach i karetach.
Jak karnawał, to karnawał. Ktoś mi zrobi brzydki kawał. Niech tam. Wchodźcie, wchodźcie, goście mili, coś się domu i zaszczycili. Co się dzieje do kaduka? Ktoś tu chyba guza szuka.
Kto ta dama, ta nieznana?
Kto ta piękność, proszę pana?
Tamta dama, cóż ponownie, niechże sama wam opowie. Nie mam czym nakarmić gości, nic już dzisiaj nie dostanę, to im placki kartoflane. A póki co, bawmy się, cieszmy się. Zapraszam wszystkich gości i państwa, i państwa do wspólnej zabawy.
Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami. Na tym balu, nad balami, takim co się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Wreszcie żyje, zakręćmy walczyka teraz, hiszpański walczyk w sam raz.
Gdzie ty nic poń? Gdzie hulaka? Z tego będzie wielka draka. Niech ja znajdę winowajcę. Ja już sobie z nim potańczę.
Pchła wytworna w każdym calu, chętnie wodzi rej na balu, ma na sobie suknię nową, plisowaną, kolorową, ma jedwabne pantofelki, w lewej ręce wachlarz wielki i unosząc się na palcach pięknego tańczy walca.
Czy zatańczy pani ze mną?
Ach, już tańczyć nie mam chęci.
Coś odmownie główką kręci.
Lepiej będzie zejść mu z oczu.
Chwilę stała na uboczu, jak stała, tak wypadła, do swej bryczki szybko wsiadła.
A nim jeszcze kwadrans minął, już leżała pod pierzyną.
Kiedy w piątek słońce świeci, serce mi do góry wzlata, że w sobotę wezmę plecak w podróż do mojego świata, bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi. Dziś wyjeżdżam w świat do Łodzi, bo ja mam Tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi. Dziś wyjeżdżam w świat do Łodzi. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdów kurzu spalin. Ja w zieloną jadę ciszę, ścieżki pełne słodkich malin. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi. Dziś wyjeżdżam w świat do Łodzi. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi. Dziś wyjeżdżam w świat do Łodzi.
Rozejrzała się po cichu, zdjęła kufry swe ze strychu, spakowała wszystkie stroje, ulubione szmatki swoje, rękawiczki bordowe i trzewiczki atłasowe. Od licha bardzo wcześnie, gdy dom tonął jeszcze we śnie, po cichutku się ubrała i na dworzec pojechała.
Mam tu bilet pierwszej klasy, dała mi go pani z kasy. Zjem babeczki ze 2 deka i popiję szklanką mleka. Już dochodzi czas obiadu, a pociągu ani śladu.
Tłum tymczasem ciągle wzrasta. Nowi ludzie ciągną z miasta, z walizkami, z tobołkami, z dziećmi, z psami, z kanarkami.
Och, jak tłoczno, uf, jak ciasno, trudno znaleźć nogę własną. A tu nowa fala pcha się w poczekalni i przy kasie. Ludzie starzy, ludzie młodzi, wszyscy jadą dziś do Łodzi?
Pchła, choć nie taka mała, tak niewiele miejsca miała, że na jednej nóżce stała. Gdy już czas był na kolację, pociąg wtoczył się na stację. Pchła szachrajka była mała, między ludzi się wmieszała, przepychała się wytrwale, aż znalazła się w przedziale. Na kuferku, w kącie siadła, cera jej w tym tłoku zbladła. Jedzie pociąg, jedzie, jedzie, ludzie tłoczą się jak śledzie. Choć jest duszno i gorąco, śpią podróżni na stojąco. Tylko pchła jest nie w humorze, bo bez Jaśka spać nie może.
Pociąg stanął? Co to? Kalisz! Mam się gnieść wśród tylu osób? Wiem, co zrobię. Mam już sposób.
Pchła, choć duża nie urosła, naraz wielki krzyk podniosła, naśladując konduktora.
Łódź, Łódź! Komu pora, niech wysiada i nie gada. Mamy postój bardzo krótki. Postój krótki, 3 minutki.
Ludzie ze snu przebudzeni wyskakują jak szaleni. Skaczą drzwiami i oknami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. Już po chwili pociąg ruszył. Pchła się cieszy z całej duszy. Sama jedna pozostała, przedział duży, a pchła mała. Wkrótce z dumną miną wodzi zajechała aż do Łodzi. Co tam słychać u szachrajki? Długi czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało. Aż tu przyszła klapa wreszcie, przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. I co dalej się z nią stało? Doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi, dokumenty. Sędzia bardzo był przejęty.
Samych pozwów tutaj mamy 3, a może 4 kilogramy. Ładną wziąłem sobie pracę, na niej całe zdrowie stracę. Osiwieje, wyłysieje, niech się lepiej co chce dzieje. Żal mi pani, trudna rada, jeśli da mi pani słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna.
O, pani sędzia się przekona. Przysięgałam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że będę odtąd życie pędzić bardzo przyzwoicie.
Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa, aż ją każdy chwalił wszędzie. Z takiej pchły pociecha będzie.
Chcesz wiedzieć, skąd ten świat, z jakich gwiazd tu spadł, skąd się wziął księżyc, ja i kwiat? Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć.
Pięknie żyć znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ludziom życzyć jak najdłuższych lat.
Chcesz znaleźć skarb i śnić najwspanialsze sny. Gdzie i jak ty podpowiesz mi, jawa i sen, i baśń czarodziejska nić. Jeśli mi uwierzysz, że tak pięknie żyć.
Pięknie żyć znaczy kochać świat. Pięknie żyć, Tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ludziom życzyć jak najdłuższych lat.
Chcesz wiedzieć, gdzie twój śmiech, kiedy smutno ci? Gdzie ten klucz do zagadek drzwi? Masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć. Pięknie żyć znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ludziom życzyć jak najdłuższych lat.
Ślub jej odbył się w adwencie. Ja zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłem, no i świetnie się bawiłem. Miała dzieci 5000, albo może jeszcze więcej. Mało dziś jest takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki, ale to już koniec bajki.
Żeby nadać życiu ramy, słuchaj porad swojej mamy, by pamiętać w tej radości, najważniejsze są wartości. Szacunek, szczerość, uczciwość.
Uczciwość, piękna cecha ludzkości, w relacjach bardzo oczekiwana, pogoń za dobrem i blask świetności, w drodze po szczyty jakże dziś zachwiana.
Uczciwym być warto zawsze i wszędzie, w życiu prywatnym, szkole, urzędzie. Zawsze wszystko, co w życiu dajesz. Dobry jesteś dla innych, dobro dostajesz.